Cześć, ja jestem Spinner i rozpoczynam serię, w sensie maraton z pierwszej wojny światowej. No, zaczniemy od gry Warfare 1917 z 2008 roku. Gra jest taktyczną grą i będzie tego 7 odcinków, bodajże 7. 7, a Verdun nie, 6, a Verdun będzie 5. Więc dobra, zaczniemy sobie kampanię. Ja nie grałem kampanii, w sensie grałem, ale od razu wyłączyłem. Wiem, jak gra wygląda, bo sobie grałem Custom Battle. Jeszcze sorry, że teraz widzicie OBS-a. Ale dobra, musiałem jedną rzecz sprawdzić. Dobra, lecimy. No, hano. Dobra. Nie kampanii. Dobra, lecimy. Trochę ściszymy grę. I lecimy. Jeszcze jedną rzecz zrobię. Sorry, że teraz to ustawiam. Dobra. British. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, mogę tylko riflemanów. Niech oni się respią. A ja muszę jedną rzecz zrobić. Dobra, co tam się dzieje? Upgrades. Ulala. Dobra. Biegną. Biegną Niemcy. Aha, to koszt będzie, gdy to się zapełni. W sensie będę mieć jeden punkt. Dobra. Niemcy cały czas biegną. Dobra, tutaj postoją sobie. A oni niech będą atakować. Co? O, dobra, lecę. Dobra, i za następnym oddziałem lecą wszyscy. O, gwizdki. Dobra, ten oddział wkracza. I lecimy. Mam nadzieję, że min nie ma.
Sorry za te lagi, ale ta gra jest taka zlagowana. Troszkę. Dobra, wygrano. O, Assaulta, dobra. O, czołgi. Będziemy mogli odblokować. Down. Dobra, lecimy. Atakujemy. Potem będziemy mogli Niemcami grać. Dobra, na front żołnierze. O, mortary odblokowałem, dobra. Jeden okop. Jeszcze jeden dla Niemców. Myślę sobie poczekam, aż oni przyjdą. O. Dobra. Lecimy. Atak, atak, atak. Ulala, on ma maszynkę Fersa. A wy ruchy, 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 na co czekacie? Dawać! Dobra, mortarcy im wyślę. Moździerze. Trochę cinko. Dobra, dobra. A, mam zablokowane, kurde. Aha. Serio? Serio? Mogę coś kupić? Nie.
Dobra, sorry, że odpalam OBS-a, ale muszę sprawdzić tylko. No dobra, myślę, że sobie trzy bitewki zrobimy. Jeszcze dwie. Tak, dobrze? Czy nie? Tak, jest no, nieważne. Jeszcze sobie z dwie bitewki zrobimy i będziemy po cztery robić. Zagraliśmy już dwie bitwy. Tak, dwie. Dobra, niech asylci pójdą, bo oni mają granaty. Dobra, i wymiana szybka. Tu jest jakaś ilość ludzi. Dobra, dobra, dobra. Przyjmiemy te okopy i będzie bardzo dobrze. Dobra, wygrana. O, machine gunnera. Mamy, dobra. Sorry za dźwięki w tle. Dobra. Psy. O, są już te druty. Dobra. Tutaj ustawię sobie typów z lewisami. Dziwne, bo mają tutaj te Mosiny albo coś. <laughs> A podobno mają mieć lewisa. Wow, wow, wow. Wróg nabiera rozpędu. Ej, bo oni mają tu stać i bronić. Dobra, to niech on pójdzie, bo już jest sam. Przykro mi. Pewno na minę zaraz to trafi i go wywali w powietrze. Zaraz młodszy pójdzie cały. No. Dobra, też dostaniecie zaraz mortary.
Dobra, sorry. I asulci zaraz lecą. Nie przejdą, nie ma szans. Co? Co? Oni przebiegli sobie, ale oni nawet do kopu nie weszli. Halo. Halo. To było dziwne. A mają lewisy, mają, dobra. No, trochę tych Niemców tam jest. Co? Co? Nic nie zrobiłem w tej bitwie i wygrałem. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Kolejny odcinek jutro. No i do zobaczenia w Verdun.